Nie wybaczam.
Okej, Henryk.
Dalej ci nie ma. O! O! Dobra, widzę ciebie. Odpaliłeś ligę.
Dobra. Pierwsza sprawa, którą załatwię.
Ja mam ciebie wyciszonego, tak?
Co?
Mam cię mieć wyciszonego, tak?
Pierwsza sprawa, wycisz się na Discordzie i powiedz mi, jak mnie słyszysz, czy jak teraz tutaj, czy inaczej. I jeszcze potem zmienię ustawienie, nie?
Wyciszam się.
Dobra. A czy to ja się powinienem chyba na Discordzie wyciszyć, a nie ty? Właśnie, ty czekaj. To ja się powinienem wyciszyć. Weź wracaj, Karosz. <laughs> To ja się powinienem wyciszyć.
Dwóch emerytów.
Tak, ja się wyciszam tutaj i teraz będę mówił na streamie i powiedz, czy słyszysz mnie normalnie. Okej. Czy słyszysz mnie na streamie normalnie?
Słyszysz mnie normalnie. Okej. Słyszysz mnie na streamie normalnie.
A słuchajcie na TikToku.
Tak.
Czyli już się włączyłem. Słyszałeś mnie normalnie, tak?
No tak.
Dobra, teraz zmieniam jedno ustawienie i powiedz mi, czy jest tak samo jak teraz. Zapamiętaj mój sposób, wiesz, jaki mam głos. I już zmieniam to ustawienie, sekunda.
Ustawienie, sekunda.
Raz, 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 raz. Czy mnie słychać tak samo, czy inaczej?
Raz, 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 raz. Czy mnie słychać tak samo, czy inaczej?
Trochę wyraźniej.
Trochę wyraźniej? Dobra, to teraz jeszcze poproszę Dorotę, żeby coś mówiła i powiedz mi, czy ją będzie słychać. Dois, możesz coś powiedzieć?
Tak.
Nie, dobra, to teraz jeszcze poproszę Dorotę, żeby coś mówiła i powiedz mi, czy ją będzie słychać.
Siebie tutaj.
Dois, możesz coś powiedzieć?
Ale ty się masz wyciszyć na mikrofonie, bo ja słyszę, co na mikrofonie Dorota mówi.
Ale to nie ma znaczenia, i tak nie powinieneś był ją słyszeć. Czyli słyszałeś?
Słyszę.
No dobra, no to już odstawiamy, to coś, to później się załatwi. Okej, to będę nad tym myślał jutro.
Dało, mogę po prostu się czatu, jak wyciszyć dziewczynę w pokoju.
<laughs> Jak ją uciszyć na stałe. Nie, dobra, to mamy. Teraz odpalę tego Practice Toola.
Ciszyć na stałe. Nie, dobra. To mamy. Teraz Odpalę tego Practice Toola.
I'm on the case.
I teraz najważniejsze jest to, żebyś mi powiedział, jak widzisz streama z Lola, czyli czy widzisz to normalnie jak zawsze, czy jest jakoś blado, czy może kolory są jakieś dziwne, wiesz, o co chodzi?
Jest dużo mniejsze okno, a ten.
A, widzę, że już, czekaj, bo widzę, że jest ten już.
W ogóle jest okno w oknie.
Ta. O, to mamy ogólnie problem, bo jak widać tu jeszcze, sekunda. To jest cały problem. Zaraz to ogarniemy.
Welcome to Summoner's Rift.
Okej.
Dobra, wyciszam cię na streamie, więc jak chcesz coś mówić, to mów do mnie.
O kurde, moje oczy.
30 seconds until minions spawn.
No, teraz jest na full screenie.
Everyone sees Labrys Academy kids as problem students.
Dobra, czy teraz, jak ty to widzisz teraz? Czy u ciebie jest normalnie, mieści się w twoim ekranie, czy nie bardzo?
Mieści się.
Nic nie ścina, nic nie jest brzydkie kolorystycznie.
Nie. Nawet te dotacje na górze od tego fejka są poprawnie ustawione, tak jak były.
Minions have spawned. Won't let them see me sweat.
To OPGG, czy tam GG coś.
Tak, to jest dobrze. A powiedz mi jeszcze, czy... Zrobię jedną rzecz i powiedz mi, czy u ciebie się coś zmienia, dobra? Kolorystycznie.
Dobra.
Bo tego akurat raczej nie powinniście widzieć, bo to jest u mnie, no tego nie będziecie widzieć. Dobra, to teraz tak, powiedz mi, czy...
Pragnę ci tylko przypomnieć, że jestem daltonistą. Nie rozróżniam czerwonych i zielonych.
To nie ma...
No, mów.
To nie ma znaczenia, bo powiedz mi po prostu, czy widzisz różnicę kolorów, czy nie. Na przykład teraz.
Jeszcze raz zrób. Nie.
Okej, i czy teraz coś widzisz? Nic nie widać, nie? Nic się nie zmienia.
Nic.
Ja też nie widzę różnicy, jak coś.
Dobrze, super. I jeszcze tylko jedną rzecz i już będziemy mogli działać, grać. Okej. To jest tak jakby najważniejszy moment. Siema Dudi, siemanko.
Desktop app masz na tym, na głównym ekranie. Nie wiem, czy chcesz ukryć tą wiadomość, czy nie.
Nie, co mam?
Ten UGG.
A, to jest okej. Dobra, teraz tak. Czy teraz coś się zmieni? To jest istotne. To musimy patrzeć.
Ja nie widzę w ogóle gry.
Za chwilę będzie.
Okej.
No i znowu nie widzę. Przez sekundę widziałem i znowu nie widzę. Teraz jest za duża gra. Ucina dolny lewy róg. Znaczy wszystko na dole ucięło.
Okej, ja wiem, dobra, to już wiem, o co chodziło. Z jakiegoś powodu mój monitor się w ogóle wyłączył.
Ja mam laptop się włączył.
Za duże przeciążenie. Może nie masz tego. Zasilacza dobrego. Ja tak mam, jak odpalam Netflix w robocie, to mi laptop wysiada. Jeden z monitorów.
No, zaraz zobaczymy, dobra. Co można z tym zrobić, bo... Sekunda, bo mi się on wyłączył, ten monitor zupełnie. Może się spalił, ty.
Brawo.
Wejdź w settingi tego.
Nie, nie, jest okej już chyba.
Na jednym z... Bo masz inny panel, tak?
Nie, już spójrz, teraz powinno być brzydsze. Nowy monitor, wiesz? Da, teraz wszystko powinno być mega brzydsze. Nawet liga powinna być brzydsza teraz.
The world is watching.
Czy się zgadza to, co mówię?
Nie widzę ligi. Okej, widzę ligę. Nie. Tak jak było, tak jest.
Okej, to zapamiętaj może teraz ten obraz.
Mogę go zescreenować.
Mhm.
Albo zescreenuj. Masz zrobione? Bo ja...
Ja mam zrobić screena?
Ty też możesz.
A ja się nie znam.
Po prostu zrób screena, zobaczysz, czy jest różnica i okej.
Włączyłeś. No czekaj już.
Teraz jak...
Nie, zero. Widzę.
Albo nie mam robić screena już.
Dobra.
Teraz nie i jest znowu za duży ekran.
It's orderly at the top.
Teraz powinno być dobrze.
Teraz jest dobrze.
No, to byłoby ładniejsze stworki, bo tu nie widać.
Już wszystko chyba się zgadza, nie?
Słyszysz?
Co?
No.
O, dobra.
Tak, myślę, że teraz już jest ok. Dobra, proszę Państwa, słuchajcie, o co chodzi. Chodzi o to, że mam monitor, który niestety różni się... Znaczy nie niestety, stety.
Gdzie?
Okej, myślę, że wszystko jest gotowe. Jak na razie będziemy tak streamować. A, sorry, Karosz. Dobra, dzięki bardzo wszystkim tutaj, którzy pomagali mi ogarnąć to. Może jeszcze tylko ten suwak bym... HDR bym przesunął troszkę bardziej. No ale jest okej. W ogóle jest tutaj coś takiego, zaraz pokażę.
O, na Simsy czwórka. Może pogadamy?
Nie, okej. Dobra, mamy to. Słuchajcie, mamy to. Będziemy tak sobie grać. Dzisiaj, proszę Państwa, dzisiaj pierwszy stream na nowym, można powiedzieć, monitorze. Jest super fajny. Problem z nim jest tylko i wyłącznie taki, że on jest po prostu rozmiarowo inny, większy niż taki, jak ja zawsze miałem. W związku z czym wszystkie moje ustawienia, czyli na przykład ustawienia w lidze, są inne. Co to znaczy? Znaczy inne. Rozdzielczość jest inna po prostu, tak? Oznacza to tyle, że na przykład jak wejdę teraz w jakąś grę, to muszę zmienić szybko ustawienia rozdzielczości, bo u mnie będzie to lipa, nie?
Shurima, your emperor has returned.
Od dzisiaj mam większego, tak, panda. Jak będziesz grzeczny, to ci pokażę. Zauważyłem też, że na TikToku jest chyba problem związany z tym właśnie, ale za chwilę to ogarniemy. No, na TikToku jest troszkę problem, ale no cóż.
Dlaczego?
Co?
Dlaczego?
Welcome to Summoner's Rift.
Bo na dole jest jeszcze jeden obraz, widzisz?
A, no, a nie było go wcześniej. Czy był?
Czemu nie mogę tym ruszać, ty?
30 seconds until minions spawn.
I will guide us to glory.
Dziwne to jest. Poka bydlaka dla widza? Dobra. I show meat będzie. Okej.
Minions have spawned.
Sekundkę jeszcze mi dajcie.
A już chyba wiem, o co chodzi. Już chyba wiem, o co chodzi, guys.
No. I z tą myszką niedziałającą.
<laughs> Tak, bo to mnie też przechwytuje też grę. No dobra, na razie tak zostawię.
Ty gość.
Czemu ja nie mogę z tym nic zrobić? Nie rozumiem, jest blokada? Nie ma. Okej, to już później to się załatwi. No niestety, nie ma innego wyjścia, proszę Państwa. Tak będziemy robić. Nowe ustawienia, nie mam innego sposobu, jak robić to na żywioł, nie na... Znowu za duży ekran? Teraz powinno być dobrze. Czekaj. Teraz jest za duży ekran? Nie, powinno być git. Teraz jest ok, czy nie?
Shurima's legacy will endure.
No. Bo to przechwytuje, to jakby też chcę, żeby ekran przechwytywał, bo inna rzecz, jakbym Lola miał, nie? Jakbym mam... Okej, właśnie, to też sprawdźmy, bo patrz, to usuwam teraz tak. To jest jakbym usunął ekran, to jest sama liga, nie? To jest sama liga teraz. Gdzie my tu mamy Ligę Legend? Gdzieś na samym dole pewnie, od początków istnienia tego. League of Legends, to jest chyba to? Tak, to jest to. No więc teraz mamy Ligę Legend i zobaczcie, ona jest jakby za mała jakaś. I jakbyśmy mieli tą Ligę Legend przesuwać... Nie, no będę musiał to chyba off-stream próbować, słuchajcie. Będę musiał off-stream próbować, bo teraz tego nie dam rady zrobić. No dobra, to już wiem, co będę musiał ogarnąć. Wiem, co będę musiał ogarnąć. Proszę Państwa, tyle. To już później zrobię. Teraz pograjmy, postreamujmy, bo jak nie będę streamował przez tyle dni przez ustawienia, to mnie szlak trafi. Cześć Almadia, siemanko, minimapa jest mała? Nawet ten krzyk było słychać? No super te ustawienia mikrofonu.
This slumber must.
Miało być tak, że nie ma tego słychać.
Idę do
Co?
Idę.
Dokąd?
Od ciebie.
O nie, zostań.
The future will be written by the Ascended.
Człowieku. Widzę więcej. Widzę przyszłość. Widzę przyszłość, guys.
Już otwierasz? Idę okej.
Okej, dalej nie wiem, co z tymi ustawieniami mikrofonu, no, że nie powinno być. Okej, idę grać. Zobaczmy, kto jest online. Lina in Joer. Okej, zaprosimy go zaraz. Jak zaakceptuje, to dobrze. Oho, jak tu się dzieją dzikie rzeczy. Teraz to już wszystko sobie. Słuchajcie, patrzcie, mam tutaj. To jest to. Nvidia Broadcast. Miało być... O nie, czekajcie, zapauzuję. Pamiętam, że jak używałem tego, to jest usuwanie szumu, usuwanie echa w pomieszczeniu. I to ma działać, ale z jakiegoś, nie wiem z jakiego powodu, nie działa. Nie wiem, ten Nvidia Broadcast, on miał, naprawdę kiedyś dobrze działał, teraz nie wiem, o co z nim chodzi. Muszę też przemyśleć to ustawienie kamery. Od lipca będziemy grać w tego. Proszę Państwa.
Fiverr's got talented freelancers for anything we need.
The team continued scaling their business with the help of freelance experts.
Ty weźcie tam, uważajcie, nie potnijcie się.
As for the fish, well, he didn't live to see their success.
Bo ja was.
Fiverr, hire a freelancer to.
Okej, to z jakiegoś powodu nie działa, słuchajcie, a powinno działać. Jak zacznie działać, to nie będzie nic. Wiecie, głos studyjny nie jest mi potrzebny, bo u mnie ustawienia tego są dobre. Kurwa. Dobrze, że nic nie zlikowałem. Henryk. Siema.
Siema.
Dobra.
Ten nick zmienić. No, więzień platyny 4, mój nowy nick.
Twój nowy nick?
<laughs> Nie mogę.
Zaraz wyciągamy cię z platyny.
Nie wyciągniesz mnie. Ja mam platynę 4 i w sensie te trzy ostatnie gry to już trollowałem, można sobie moją historię zobaczyć, ale poprzednie to ja po prostu mi już mental siedzi. <laughs> Ja robię 1 na 9, oni nie chcą wygrać. Gościu mi na koniec gry dodaje mi defuisze pisze, kurwa, po tym jak supportem szedł i farmił topa. <laughs> Ja tak mental już zryty.
Ja przyszedłem zresetować twój mental. Siema Paską, jak oceniasz mój super setup?
Nie mogę tego przeżyć już.
No mental sitting, no.
No to jest nieważne, jak zagrał, no. To tutaj na przykład 14-1 tego. Przegrane, bo Malzahar sobie poszedł na topa, na koniec pisał mi defuisze Polaczek <laughs> po polsku.
Deathwishe takie za... Nie wiem, co oni chcą osiągnąć z tymi Deathwishami.
Dodaję go do znajomych i coś pisze. I gościu gra Teemo. Teemo player, kurwa. I napierdalał Malzaharem na midzie i wpierdolił grę właściwie tym, że bez TPK szedł na topa, jak pingowałem smoka od 20 minut. <laughs> Ale to jest za mało. Ja bym musiał mieć voice chat naprawdę w tej grze. Bo jakbym krzyknął do takiego może tucheda, to by zrozumiał moją wyższość nad nim. Bo <laughs> inaczej to nie wiem, jak tu do takich ludzi przegadać. <laughs> No bo
Uwielbiam, uwielbiam. Ja mam... Jak tak gadasz, to mam dla ciebie jednego typka, który też...
ja wiem, ale no, ten voice chat by się przydał. Bo ja pinguję, napiszę i to nic nie działa.
Tak.
No do gościa nic nie dociera. No jakbym miał voice chat już wyciszony, to już to nie ma. No, innej komunikacji nie ma. No. <laughs> Chyba numer do rodziców, <laughs> żeby komputer wyłączył.
<laughs> Ej, daj numer do matki. Ty, ale słuchajcie, kiedyś to się zachowałem jak taka Karyna. Złapałem takiego dzieciaka i mówię, gdzie twój... Okej, dobra. Od początku. Muszę wam to opowiedzieć, ja zapomniałem, że wam tej historii nie opowiadałem. To jest taki hit, człowieku. Tak się nie spaliłem się ze wstydu, ale to był hit. Słuchajcie tu. Nie, Karoś, nie wysłałem, ale słuchajcie historię. To jest hit. Na bota mnie dało. To mam włączone? Mam, bo ja też na tym się nie znam. Okej. Dobra, słuchajcie historię, słuchajcie, chcę... Idealny do Laza? Tak. Albadia, ja bym powiedział, że bardziej z tym, mów no. On cały czas zmienia niki, to nie wiem, jak on ma teraz. No ale wiecie, o kogo mi chodzi. Dobra, nieważne. Równo płaczą, tak jest. Dobra, słuchajcie historię. Teraz mi się przypomniała historia, o której dawno zapomniałem. Teraz mi się przypomniała, jak on powiedział o tym numerze do matki.
Mieszkałem na Grochowie wtedy. Tam w Warszawie jest takie miejsce, nazywa się to Grochów, nie? Gdzieś to jest na Pradze Południe. I wiecie, tam na Pradze często się można było spotkać z patusami. No i słuchajcie, jadę sobie samochodem przez... Czekajcie, wybiorę tylko i zaraz wam mówię. Chyba Caitlyn, co? Dawno nie była grana. No, Caitlyn dawno nie było.
I'm on the case.
No, słuchajcie, no to jadę samochodem i była taka ulica, gdzie było takie troszkę zadupie. I ta ulica prowadziła na ślepy zaułek. Nie można było nigdzie pojechać. Ślepa była ta ulica. Ale na samym końcu, po lewej stronie tej ulicy, stała oligocenka. Taka... Kurwa, nawet wam mogę później pokazać. Anyway, no tam się wodę nalewa sobie, nie? Jadę tą drogą i nagle wyskakuje mi jakiś dzieciak na chodnik. I ten dzieciak stoi na tym chodniku, rozumiecie? Ja to widzę, bo tam jest dużo prostego. I ja tak patrzę i mówię, nie, temu dzieciakowi dziwnie z oczu patrzy. A jechałem tak może 40, bo nie miałem jak się rozpędzić za bardzo. I dojeżdżam do tego małego, paskudnego człowieczka i ten dzieciak wyskakuje mi na ulicę i rzuca butelkę pod samochód. Rozumiecie? W trakcie jak ja jadę. On miał taki pomysł w głowie, taką zabawę, że on rzuci tą butelkę pod mój samochód i nie wiem, co się stanie. Ja go wyrzucę w powietrze czy coś. Ale tylko, czekajcie, Karoszowi tylko nie, wam też tnie streama? Powiedzcie mi. Bo jeżeli już mam kontynuować, czy nie? Aha. To mówicie, że tnie streama. Każdemu z was tnie streama? Nie no, ustawienia mam takie same. Nie powinno wam ciąć nic, nie?
Dobra, bo możecie mi wytłumaczyć, czy to ode mnie coś jest nie tak, czy to... Siema, Majki.
30 seconds until minions spawn.
Obciążenie procesora? No, gdzie niby obciąża mój procesor?